Dzień dobry.
Pozdrawiamy ze słonecznej Majorki.
Pozdrawiamy ze słonecznej Majorki. Dzisiaj nasza koncepcja wygląda tak prosto.
Tak.
Jest bardzo gorąco.
Oj.
Wąchaj. Wiesz, nie?
No wolę nie, wolę nie, wolę nie.
Dobrze, dobrze. Jest bardzo gorąco, bardzo.
To... Tak.
Jest bardzo gorąco.
Mhm.
Więc ułożyliśmy swoją koncepcję na to, by nam było w tą noc chłodniej.
Tak. Oczywiście jest to pewien element narodowego sportu tutaj w Hiszpanii, co za chwilę Państwu zaprezentujemy.
Na który w ogóle nie wpadli jeszcze.
<laughs> Oczywiście, to jest tak, to jest przyszły oczywiście narodowy.
Tylko my go wymyśliliśmy. Tylko my go... Tak, my go wymyśliliśmy, my go wymyśliliśmy.
Mhm. Zaraz tam pójdziemy do konsulatu i załatwimy wszystkie papiery. Tak. A tymczasem, <laughs> tak, pokażmy Państwu.
By było chłodniej. By latem było chłodniej. A tymczasem zaproponuje nam nasz tor. Domino.
Kto by się spodziewał? Mała rzecz, a cieszy.
Będzie naprawdę chłodno, więc przygotujcie się na to.
Jeszcze rzucimy okiem tutaj na tor. Wygląda, wygląda, wygląda. I na końcu się znajduje piwko. Czy ono nas schłodzi? Zobaczcie za chwilę Państwo. A może tylko element zaskoczenia.
Myślę, że nas schłodzi. Tak, każde polskie zimne piwo. Tylko że to jest piwo hiszpańskie.
<laughs>
<laughs>
Taki mały dowcip.
Edward Nożycoręki, Adam Jęsiek znaczy się, zwany Edwardem Nożycorękim, zapoczątkuje to efekt domino.
Jestem Edwardem po 22.
Po 22. Po 23.
A dlaczego po 22? Bo życie w Hiszpanii zaczyna się po 22. Proszę Państwa.
Uwaga.
Proszę się skupić.
3, 2, 1. Akcja.
Proszę.
O! <laughs> Ale chłodno! O Boże święty. Chłodna bryza, To się nie dzieje naprawdę, to się nie dzieje naprawdę.
Ajajaj, to się nie dzieje.
W końcu jakiś wiatr, w końcu jakiś wiatr. Proszę spojrzeć, proszę spojrzeć.
Ach, aż włosy powiewają. Proszę Państwa,
Momentalnie zrobiło się z 38 20 stopni Celsjusza. Wiecie, co to dla Państwa znaczy?
cóż to przejdzie do historii światowej i również polskiej, i hiszpańskiej oczywiście również też.
Również, również i również, również też.
A co w następnym odcinku przedstawimy kolejną koncepcję. Co to będzie? Zobaczcie Państwo sami. Oddajemy go do studia. Halo, halo Włodku.
Halo, halo Mietku?